Czujesz to? Ten przytłaczający nacisk w ostatnich dniach roku, jakby czas uciekał przez palce, a ty wciąż nie zrobiłeś wystarczająco dużo. Ten głos w twojej głowie, który powtarza, że musisz bardziej gonić, produkować więcej, rozwiązać wszystko i dowieść projekty, zanim grudzień dobiegnie końca. To tak, jakby kalendarz był sędzią, a ty stoisz na niewidzialnej wadze, mierzony wszystkim, czego nie udało ci się dokonać, celami, których nie osiągnąłeś i obietnicami, których nie dotrzymałeś. I im bardziej pędzisz, tym bardziej jesteś wykończony. Im więcej próbujesz zrobić, tym bardziej czujesz, że zawodzisz. To bieg bez mety, bitwa, której nie da się wygrać, bo oczekiwania nigdy nie maleją, lęk nie odpoczywa, a ty kręcisz się w błędnym kole robienia, robienia i robienia, bez prawa do tego, żeby po prostu być. Może jesteś już w tym punkcie, w którym po prostu nie dajesz rady. Twoje ciało błaga o przerwę, ale umysł krzyczy, że nie możesz przestać. Twoja dusza woła o spokój, ale presja otoczenia i własne ambicje przekonują cię, że odpoczynek to słabość, że zatrzymanie się to porażka i że musisz skończyć ten rok z przytupem, pracując do ostatniej sekundy, jakby od tego zależało twoje życie. Ludzie wokół ciebie robią podsumowania, publikują sukcesy, chwalą się wygranymi, a ty patrzysz na swoje życie i widzisz tylko braki. Widzisz rzeczy, które się nie wydarzyły. Czujesz ciężar tego, co zostało z tyłu. I wtedy pojawia się to okropne uczucie, że nie jesteś wystarczający, że cały rok przeleciał ci między palcami, a wszyscy inni idą do przodu, tylko nie ty. Próbujesz zmusić się do jeszcze większego wysiłku. Próbujesz wykrzesać energię, której już dawno nie masz. Próbujesz tworzyć coś z pustki, a wynik jest zawsze taki sam. Więcej lęku, więcej frustracji i poczucie utraty kontroli, bo próbujesz kontrolować czas, wymuszać efekty i udowadniać coś sobie i innym poprzez ciągłe działanie. A głęboko, bardzo głęboko w środku wiesz doskonale, że to nie działa. Wiesz, że ta gonitwa niszczy cię od środka, ale nie potrafisz przestać, bo wierzysz, że odpuszczenie oznacza poddanie się, że zwolnienie tempa to klęska, a pozwolenie sobie na relaks to lenistwo albo brak charakteru. A teraz weź głęboki wdech i zrozum coś, co całkowicie zmieni twoje podejście do tych ostatnich dni roku. Istnieje starożytna mądrość, którą stoicy praktykowali ponad dwa tysiące lat temu. Idzie ona w zupełnie innym kierunku niż to, czego uczy cię nowoczesny świat. Podczas gdy świat wrzeszczy do ciebie, żebyś gonił jeszcze bardziej w końcówce grudnia, stoicy praktykowali strategiczne cisze.
Podczas gdy społeczeństwo naciska na ciebie, żebyś produkował do ostatniej minuty, prawdziwi mistrzowie praktycznej filozofii rozumieli, że ogromna moc tkwi w wiedzy o tym, kiedy przestać. Dzisiaj odkryjesz dokładnie to, czego oni nie robili w ostatnich chwilach roku. Cztery konkretne rodzaje ciszy, które przynoszą nie tylko ulgę emocjonalną, ale prawdziwą wolność umysłu. Seneka, stoicki filozof, który poświęcił życie badaniu tego, jak właściwie korzystać z czasu i jak dobrze żyć, napisał coś, co każdy z nas powinien mieć wyryte w pamięci w tym okresie. Powiedział, że życie wcale nie jest krótkie, to my je marnujemy. Większość ludzi żyje tak, jakby miała nieskończoność czasu, a jednocześnie wiecznie się spieszy. To absurdalna sprzeczność, która generuje niekończące się cierpienie. Seneka obserwował, jak ludzie oddają się bezsensownemu zamętowi, gonią za nieistotnymi rzeczami, zajmują się pustymi sprawami, a potem narzekają, że życie minęło zbyt szybko. Widział wyraźnie, że problemem nie jest ilość czasu, ale jakość tego, jak go wykorzystujemy. I tu dochodzimy do kluczowego punktu, który zrozumiał Seneka i który odmieni twoje ostatnie dni roku. Nie chodzi o to, żeby robić więcej, ale żeby robić to, co ma znaczenie. Nie chodzi o wypełnianie każdej minuty jakąś czynnością, ale o ochronę twojego spokoju ducha. Nie chodzi o udowadnianie czegokolwiek komukolwiek, ale o życie w zgodzie ze samym sobą. Seneka praktykował coś, co nazywał mentalnym wycofaniem. Momenty świadomej pauzy, w których izolował się nie tyle fizycznie, co wewnętrznie. Rozumiał, że prawdziwa siła nie polega na ciągłym działaniu, ale na zdolności do świadomego wyboru. Kiedy działać, a kiedy milczeć. Pierwsza cisza, którą stoicy praktykowali na koniec roku, to cisza wobec pośpiechu. Oni nie ścigali się z kalendarzem. Nie wchodzili w tę zbiorową paranoję próbowania zrobienia w grudniu wszystkiego, czego nie zrobili przez cały rok. Rozumieli fundamentalną prawdę. Czas nie przyspiesza na koniec roku, to twój umysł wpada w panikę. Zegar odmierza te same sześćdziesiąt minut w każdej godzinie grudnia, które odmierzał w styczniu. To, co się zmienia, to twoja percepcja, narzucona na siebie presja i irracjonalna wiara w to, że te ostatnie dni mają jakąś magiczną moc walidacji całego minionego roku. Seneka powiedziałby, że stajesz się niewolnikiem kalendarza, podczas gdy powinieneś być panem własnego czasu. Pozwalasz, by arbitralna konstrukcja ludzka, sztuczny podział czasu na lata, miesiące i dni kontrolowała twój stan emocjonalny i dyktowała twoją wartość jako człowieka. Starożytni Rzymianie mieli inne kalendarze niż my.
W niektórych kulturach nowy rok zaczyna się w zupełnie innym terminie. Czas to ludzki wynalazek służący do porządkowania doświadczeń, ale ty zmieniłeś to narzędzie w tyrana. Oddałeś swoją władzę liczbom na ekranie i datom na papierze, wierząc w ideę jakiegoś domknięcia, które w rzeczywistości nie istnieje, bo życie to proces ciągły, który nie kończy się w Sylwestra. Kiedy pędzisz w ostatnich dniach roku, nie jesteś produktywny, jesteś reaktywny. Reagujesz na strach przed byciem niewystarczającym. Reagujesz na społeczną presję pokazywania wyników. Reagujesz na lęk wywołany porównywaniem się z innymi. A każde działanie, które rodzi się z reakcji na strach, jest działaniem słabym, rozpaczliwym i generuje tylko więcej cierpienia. Stoicy nie działali z desperacji, działali z wyboru, a kiedy coś nie miało sensu, kiedy działanie byłoby tylko pustym ruchem, wybierali ciszę, wybierali zatrzymanie się. Cisza wobec pośpiechu oznacza, że uznajesz, iż niektóre terminy są iluzoryczne, że niektóre naciski są nakładane przez ciebie samego, że nie musisz kończyć roku udowadniając cokolwiek, bo życie nie dzieli się na rozdziały, które zamykają się idealnie w grudniu. Praca, którą wykonasz w styczniu, będzie miała taką samą wartość jak ta, którą zrobiłbyś na siłę dwudziestego dziewiątego czy trzydziestego grudnia. Różnica jest taka, że w styczniu będziesz wypoczęty, skupiony i pełen realnej energii. W grudniu działasz na oparach, jesteś wydrenowany i produkujesz z poczucia winy, a nie z poczucia celu. Druga cisza stoików to cisza bez tłumaczenia się. Oni przed nikim nie usprawiedliwiali swojego tempa. Nie wchodzili w tę społeczną grę wyjaśniania, dlaczego zwalniają, dlaczego odmawiają spotkań, dlaczego nie uczestniczą w zbiorowym szaleństwie końcówki roku. Seneka uczył, że nie jesteś winien nikomu wyjaśnień dotyczących twojego spokoju ducha. Twój spokój nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia. Twój wybór ochrony własnej energii nie wymaga aprobaty osób trzecich. Pomyśl o tym. Ile razy czułeś się zmuszony do przyjęcia zaproszeń, na które nie miałeś ochoty? Ile razy powiedziałeś tak, kiedy twoja dusza krzyczała nie? Ile razy zmuszałeś się do bycia w miejscach, na imprezach czy spotkaniach, które wysysały z ciebie życie? Tylko dlatego, że bałeś się, co ludzie pomyślą, jeśli odmówisz. Żyjesz w niewidzialnym więzieniu zbudowanym ze strachu przed cudzą oceną. Oddałeś stery swojego życia oczekiwaniom innych ludzi. I teraz jesteś wyczerpany nie dlatego, że zrobiłeś tak dużo, ale dlatego, że robiłeś rzeczy, które nie miały znaczenia, żeby zadowolić ludzi, którzy nawet nie zauważają twojego poświęcenia.
Seneka był w tym kategoryczny. Człowiek, który żyje po to, by dogadzać innym, nigdy nie będzie panem samego siebie. Zawsze będzie marionetką sterowaną przez opinie i osądy z zewnątrz. Na koniec roku to się nasila, bo istnieje ogromna presja, żeby być obecnym, świętować, socjalizować się, jakby twoja nieobecność była przestępstwem, a wybór ciszy obrazą. Ale stoicy wiedzieli, że opinia innych o twoich wyborach jest nieistotna. Liczy się tylko to, czy żyjesz zgodnie z własnym rozumem, własnymi wartościami i własnym poczuciem równowagi. Kiedy praktykujesz ciszę bez tłumaczenia się, po prostu mówisz nie i nie oferujesz skomplikowanych wymówek. Nie wymyślasz historii, żeby uzasadnić swoją potrzebę odpoczynku. Nie umniejszasz siebie, tłumacząc, że jesteś zmęczony, jakby zmęczenie było powodem do wstydu. Po prostu deklarujesz swój wybór i przy nim trwasz. I tu tkwi siła, kiedy przestajesz się tłumaczyć, przestajesz prosić o pozwolenie. Kiedy przestajesz się usprawiedliwiać, bierzesz pełną odpowiedzialność. A branie odpowiedzialności to branie władzy. Nie jesteś nieuprzejmy, jesteś suwerenny. Nie jesteś egoistą, jesteś mędrcem. Bo zrozumiałeś, że dbanie o spokój ducha to nie luksus, to podstawowa potrzeba, by dobrze żyć. Trzecia cisza stoicka, być może najtrudniejsza ze wszystkich, to cisza wobec wewnętrznych wymagań i wyrzutów. Stoicy nie spędzali ostatnich dni roku na biczowaniu się za to, czego nie zrobili. Nie roztrząsali porażek, błędów czy straconych szans. Nie zmieniali grudnia w sesję mentalnych tortur, w której odtwarzali każdą chwilę, gdy mogli postąpić inaczej. Seneka rozumiał coś bardzo ważnego o naturze poczucia winy i żalu. Są one całkowicie bezużyteczne, jeśli nie prowadzą do nauki i zmiany. Karzesz się za rzeczy, które już się wydarzyły i których nie możesz zmienić. Dźwigasz ciężar wewnętrznych pretensji, które nie służą niczemu poza niszczeniem twojego spokoju. Twój umysł zmienił się w salę sądową, gdzie jesteś jednocześnie oskarżonym, prokuratorem i sędzią, a wyrok zawsze brzmi winny. Winny tego, że nie zrobiłeś więcej. Winny tego, że nie byłeś lepszy. Winny tego, że zmarnowałeś czas. I to poczucie winy cię nie motywuje, ono cię paraliżuje. Nie wzmacnia cię, tylko osłabia. Nie pcha do przodu, ale więzi w przeszłości. Stoicy robili coś zupełnie innego. Przeprowadzali świadomy rachunek sumienia, ale bez niszczycielskiej oceny. Seneka zalecał codzienną refleksję, podczas której obserwowałeś swoje działania, identyfikowałeś, gdzie mogłeś postąpić lepiej, wyciągałeś wnioski i szedłeś dalej.
Nie było tam mentalnej chłosty. Nie było toksycznego roztrząsania. To był czysty proces obserwacji, nauki i uwolnienia. W ostatnich dniach roku zamiast tonąć w listach porażek, po prostu uznawali: zrobiłem, co mogłem z wiedzą, jaką wtedy miałem. Czegoś się nauczyłem. Teraz wykorzystam tę naukę w przyszłości. Musisz zrozumieć, że biczowanie się za przeszłość to forma przemocy wobec samego siebie. To tak, jakbyś bił wersję siebie, która już nie istnieje. Osoba, którą byłeś w styczniu, nie miała tej wiedzy, którą masz dzisiaj. Nie przeszła przez wyzwania, z którymi ty się zmierzyłeś. Nie odebrała lekcji, które ty odebrałeś. Jak więc możesz ją oceniać dzisiejszymi oczami? To niesprawiedliwe i okrutne. A co ważniejsze, całkowicie bezużyteczne, bo nie zmienia nic w tym, co się stało. Cisza wobec wyrzutów oznacza, że uznajesz, iż ten rok był dokładnie taki, jaki miał być. Nie dlatego, że był idealny, ale dlatego, że był prawdziwy, wydarzył się. Dokonywałeś wyborów za pomocą zasobów, które wtedy miałeś. Niektóre były dobre, inne nie. Ale wszystkie doprowadziły cię tutaj. I tutaj, teraz, w tym momencie masz moc, by wybrać inaczej. Nie musisz przenosić ciężaru grudnia z jednego roku na grudzień kolejnego. Możesz go puścić, możesz sobie wybaczyć. Możesz uznać, że jesteś człowiekiem, a ludzie popełniają błędy, potykają się i mimo to zasługują na pokój. I tutaj dochodzimy do czwartej, być może najpotężniejszej ciszy stoickiej. Ciszy wobec wymuszonej produktywności. Stoicy nie próbowali wycisnąć ostatniej kropli energii z ostatnich dni roku. Nie działali w tej toksycznej mentalności absolutnej optymalizacji, gdzie każda minuta musi być zmonetyzowana, ulepszona i zamieniona w wynik. Seneka wiedział coś, o czym nasza kultura zapomniała. Odpoczynek to nie jest brak produktywności, to fundament pod przyszłą produktywność. Pauza to nie strata czasu, to inwestycja w stabilność twojego życia. Uczono cię, że wartość człowieka zależy od tego, co produkuje, że twoja godność zależy od twoich wyników, że zasługujesz na odpoczynek dopiero wtedy, gdy udowodnisz, że wystarczająco ciężko pracowałeś. To brutalne kłamstwo, które niszczy twoje zdrowie psychiczne, ciało, relacje i zdolność do odczuwania radości. Zmieniłeś się w maszynę, która mierzy własną wartość liczbą odhaczonych zadań i osiągniętych celów. A kiedy nie produkujesz, kiedy się zatrzymujesz, czujesz, że zawiodłeś. Czujesz, że marnujesz swoje istnienie. Ale stoicy widzieli człowieka zupełnie inaczej. Dla Seneki wartość osoby nie leżała w tym, co robiła, ale w tym, kim była. W jakości charakteru, w zdolności do życia zgodnie z rozumem, w umiejętności zachowania wewnętrznego spokoju niezależnie od okoliczności zewnętrznych.
Aby kultywować te cechy, potrzebujesz przestrzeni w głowie. Potrzebujesz wewnętrznej ciszy. Potrzebujesz momentów, w których nic nie robisz na zewnątrz, bo robisz wszystko w środku. Porządkujesz myśli, przetwarzasz doświadczenia i regenerujesz siły. Cisza wobec wymuszonej produktywności to uznanie, że niektóre dni istnieją po to, żebyś po prostu w nich był. Nie po to, żebyś błyszczał wynikami, po prostu żebyś był, oddychał, odczuwał, odpoczywał, obserwował. Te dni nie są mniej wartościowe. Prawdę mówiąc, mogą być najważniejszymi dniami w roku, bo to wtedy odzyskujesz kontakt ze sobą. Wtedy przypominasz sobie, kim jesteś poza swoimi osiągnięciami. Wtedy masz dostęp do tej części siebie, która nie musi niczego udowadniać, bo po prostu jest. Znasz już te cztery cisze, rozumiesz filozofię, która za nimi stoi. Ale najważniejsze pytanie brzmi, jak to zastosować w najbliższym czasie? Jak naprawdę praktykować tę ciszę w kulturze, która gloryfikuje coś zupełnie innego? Podam ci konkretne, praktyczne wskazówki, bo Seneka był filozofem czynu, a nie tylko teorii. Po pierwsze, daj sobie mentalne pozwolenie na zwolnienie tempa. To brzmi jak oczywistość, ale nią nie jest. Musisz świadomie wydać sobie to zezwolenie, bo nikt inny tego nie zrobi. Społeczeństwo nie przyjdzie i nie powie, hej, możesz już przestać. Twój szef tego nie powie. Rodzina może tak powie, ale ty im nie uwierzysz. Dlatego musisz spojrzeć w lustro i zadeklarować, mam pozwolenie na odpoczynek. Mam pozwolenie na to, by nie zrobić wszystkiego. Mam pozwolenie na ochronę mojego spokoju ponad oczekiwania innych. Powiedz to na głos, jeśli trzeba. Zapisz to na kartce. Ustaw jako przypomnienie w telefonie. Niech to stanie się faktem w twoim umyśle. Po drugie, zidentyfikuj czynności, które wysysają z ciebie energię bez żadnego realnego zysku. Seneka miał na tym punkcie obsesję. Mówił, że większość ludzi marnuje życie na puste zajęcia. Musisz być brutalny w tej analizie. Które zobowiązania przyjąłeś z poczucia winy, a nie z wyboru? Które zadania wykonujesz, bo wydaje ci się, że musisz, ale tak naprawdę nikt nie umrze, jeśli ich nie zrobisz? Które relacje utrzymujesz z obowiązku, choć tylko cię męczą? Wypisz to wszystko, a potem zacznij wycinać. Bez poczucia winy, bez długich wyjaśnień. Po prostu uprzejme, ale stanowcze nie. Po trzecie, stwórz momenty dosłownej ciszy w swojej rutynie. Nie mówię tu koniecznie o formalnej medytacji, choć ona pomaga. Mówię o chwilach, gdy wyłączasz powiadomienia, odsuwasz się od ekranów i po prostu jesteś w ciszy ze sobą. To może być piętnaście minut, może być godzina.
Czas jest mniej ważny niż jakość. W tych momentach niczego nie rozwiązujesz. Nic nie planujesz, nic nie analizujesz. Po prostu jesteś. Obserwujesz myśli, nie czepiając się ich. Czujesz swoje ciało, świadomie oddychasz. To w takich chwilach twój umysł przetwarza to, co się wydarzyło, regeneruje energię i odzyskuje klarowność. Po czwarte, ćwicz mówienie nie bez tłumaczenia się. W tym tygodniu, kiedy ktoś zaprosi cię na coś, na co nie masz ochoty, spróbuj odpowiedzieć po prostu: nie dam rady tym razem, ale dziękuję za zaproszenie. Kropka. Bez wymyślania wymówek, bez tworzenia skomplikowanych historii. Poczujesz początkowo dyskomfort, bo całe życie uczono cię uzasadniać swoje wybory. Ale ten dyskomfort jest przejściowy. Wolność płynąca z braku konieczności tłumaczenia swoich decyzji jest trwała. Kiedy zrobisz to kilka razy, zaczniesz rozumieć, jaka siła drzemie w zwykłym deklarowaniu wyboru bez proszenia o walidację. Po piąte, i to może być najtrudniejsze, wybacz sobie to, co się nie wydarzyło w tym roku. To nie jest abstrakcyjny proces. Zrób to konkretnie. Usiądź, weź kartkę i długopis albo otwórz notatnik i wypisz wszystko, co sobie wyrzucasz. Wszystko, co uważasz, że powinieneś był zrobić, a nie zrobiłeś. Wszystko, czego żałujesz. Wypisz to wszystko. A potem pod każdym punktem napisz: wybrałem najlepiej, jak mogłem z wiedzą, którą wtedy miałem. Czegoś się nauczyłem. Teraz to puszczam. Zrób to dla każdego punktu. To rytuał uwolnienia. Może wydawać się dziwny, ale działa, bo zdejmujesz ten ciężar z umysłu i kładziesz go na zewnątrz, gdzie możesz go przetworzyć i zostawić. Po szóste, zdefiniuj na nowo sukces w tych ostatnich dniach. Sukces to nie jest zrobienie więcej. Sukces to wejście w styczeń wypoczętym, z jasnym umysłem i odświeżoną energią. Sukces to zadbanie o relacje dzięki temu, że byłeś obecny, a nie wykończony. Sukces to posiadanie wewnętrznej siły, bo nie wypaliłeś się, próbując coś udowodnić. Kiedy zmieniasz definicję sukcesu, zmieniasz całą grę. Przestajesz brać udział w wyścigu, którego nikt nie może wygrać, i zaczynasz grać w grę, którą naprawdę kontrolujesz. Grę o twój stan wewnętrzny. Po siódme, komunikuj swoje granice, zanim zostaną naruszone. Nie czekaj, aż osiągniesz punkt całkowitego wyczerpania, żeby powiedzieć, że już nie możesz. To tak, jakbyś czekał z gaszeniem pożaru do momentu, gdy spłonie cały dom. Możesz już teraz uprzedzić ludzi wokół siebie, że w najbliższych dniach będziesz mniej dostępny.
Że potrzebujesz przestrzeni, że priorytetem jest dla ciebie odpoczynek i nie musisz czuć z tego powodu winy. Ludzie, którym naprawdę na tobie zależy, zrozumieją. Ludzie, którzy poczują się urażeni tym, że dbasz o siebie, pokazują tylko, że cenią cię bardziej za to, co dla nich robisz, niż za to, kim jesteś. To dla ciebie cenna informacja. Po ósme, obserwuj bez oceniania lęk przed końcem roku, gdy tylko się pojawi. Bo on się pojawi. Będziesz mieć momenty, gdy poczujesz tę presję, ten strach przed marnowaniem czasu, ten głos mówiący, że powinieneś coś robić. Kiedy to się stanie, nie próbuj tego dusić. Po prostu zaobserwuj. O, znowu ten lęk, znowu ta zinternalizowana presja społeczna, znowu ten strach, że nie jestem wystarczający. Patrz na to jak na chmurę płynącą po niebie. Zauważ to, ale nie utożsamiaj się z tym. Ty nie jesteś tym lękiem. Ty jesteś tym, który ten lęk widzi. Kiedy będziesz to robić regularnie, siła tych emocji zmaleje, stracą nad tobą władzę. A teraz powiem ci, co się dzieje naprawdę, kiedy praktykujesz te cztery cisze. To nie tak, że stajesz się leniwy albo nieproduktywny. Jest dokładnie odwrotnie. Stajesz się bardziej skupiony, bo wyeliminowałeś szum. Stajesz się bardziej kreatywny, bo twój umysł ma miejsce na procesy myślowe. Stajesz się bardziej obecny w relacjach, bo nie działasz z pustki. Stajesz się silniejszy emocjonalnie, bo nie stosujesz wobec siebie ciągłej przemocy w postaci wymagań i nacisków. Stajesz się naprawdę wolny, bo przestałeś być sługą kalendarza, cudzych opinii, potrzeby udowadniania czegoś i iluzji produktywności bez celu. I to jest to, co Seneka podkreślał najbardziej. Czas, który tracisz na odpoczynek, nie jest czasem straconym. To czas zainwestowany w jedyną rzecz, którą naprawdę posiadasz, twój spokój ducha. Wszystko w życiu zewnętrznym może zostać ci odebrane. Twoja praca może się skończyć, twój majątek może zniknąć, relacje mogą ulec zmianie, ale twój wewnętrzny spokój, twoja zdolność do zachowania równowagi emocjonalnej, twoja siła psychiczna, tego nikt nie może ci ukraść, chyba że sam to dobrowolnie oddasz. A oddawałeś ten spokój każdego dnia, przyjmując zewnętrzną presję jako prawo, wierząc, że musisz wiecznie gonić i wymagając od siebie rzeczy niemożliwych. Ostatnie dni roku to nie jest żaden egzamin końcowy. To nie jest ostatnia szansa na udowodnienie swojej wartości. To tylko dni, takie same jak każde inne. Możesz wybrać, by przeżyć te dni z taką samą mądrością, z jaką stoicy przeżywali swoje. Świadomie, z poczuciem celu, z szacunkiem dla własnych granic i z głębokim zrozumieniem, że prawdziwa siła nie polega na robieniu więcej, ale na wiedzy, kiedy przestać.
Panowanie nad umysłem nie bierze się z nieskończonej produktywności, bierze się ze świadomego wyboru. I ty właśnie teraz wybierasz swój spokój. Więc kiedy ludzie wokół ciebie będą biec, ty będziesz szedł spokojnym krokiem. Kiedy oni będą się tłumaczyć, ty będziesz po prostu deklarować swoje wybory. Kiedy oni będą się biczować za błędy, ty sobie wybaczysz. Kiedy oni będą wymuszać efekty, ty będziesz odpoczywać strategicznie. I w styczniu, kiedy oni dotrą na miejsce wyczerpani, puści i bez energii, ty będziesz zaczynać rok na poważnie. Wypoczęty, skupiony, z jasnym umysłem i wewnętrzną siłą. To nie jest kwestia szczęścia, to bezpośrednia konsekwencja praktykowania czterech ciszy. Wolność, którą oferowali stoicy, to nie była wolność do robienia czegokolwiek się chce. To była wolność od bycia niewolnikiem czegokolwiek zewnętrznego, od bycia zależnym od cudzej aprobaty, od potrzeby udowadniania czegokolwiek. To życie w zgodzie z własnym rozumem, własnymi wartościami i własnym poczuciem równowagi. Ta wolność zaczyna się, gdy zrozumiesz, że nie ma nic ważniejszego niż twój spokój ducha. Nie ma celu, nie ma osiągnięcia, nie ma uznania, które byłoby warte ceny twojego wewnętrznego spokoju. A kiedy naprawdę to poczujesz, gdy przestanie to być tylko teorią, a stanie się praktyką, wszystko się zmieni. Przestaniesz żyć w wiecznym pośpiechu. Przestaniesz mierzyć swoją wartość tym, co wyprodukowałeś. Przestaniesz stosować wobec siebie przemoc w postaci niemożliwych wymagań. Przestaniesz spowiadać się ze swojego spokoju przed kimkolwiek. I zaczniesz żyć naprawdę. Zaczniesz doświadczać, czym jest prawdziwa kontrola. Nie nad światem zewnętrznym, którego nigdy nie kontrolowałeś, ale nad twoim światem wewnętrznym, który zawsze należał do ciebie. I ta kontrola, ta suwerenność nad własnym umysłem to jedyna wolność, która ma znaczenie, jedyna, która trwa, jedyna, której nikt nie może ci odebrać. Dlatego w tych ostatnich dniach roku, podczas gdy świat krzyczy, żebyś pędził, ty będziesz praktykować cztery cisze, świadomie zwolnisz, przestaniesz tłumaczyć swoje wybory, puścisz wewnętrzne wymagania. Pozwolisz sobie na odpoczynek bez poczucia winy i odkryjesz, że w tym pozornym nic nie robieniu drzemie ogromna siła. Siła, którą stoicy znali tysiące lat temu i którą ty teraz też znasz. Siła bycia panem samego siebie. Siła życia zgodnie z własną mądrością. Siła posiadania spokoju w środku chaosu. I tej siły, mój przyjacielu, nikt ci nie odbierze. Daj mi znać w komentarzu, której z tych czterech cisz najbardziej potrzebujesz w najbliższych dniach. Która jest dla ciebie najtrudniejsza? Napisz o tym, bo twoja szczerość może pomóc innym osobom, które toczą tę samą walkę. A jeśli dotarłeś do tego momentu i te słowa miały dla ciebie sens, zasubskrybuj kanał już teraz. Bo tutaj nie uczysz się pustych teorii, ale dostajesz realne narzędzia, by opanować swój umysł, i żyć w prawdziwej wewnętrznej wolności. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I podziel się tym z kimś, kto wiesz, że potrzebuje dzisiaj usłyszeć te słowa. Ruszajmy razem w tę podróż mentalnej transformacji.